Abecadło, czyli odkrywamy polską kulturę. C litera nie jest trudna. No bo cóż to, lekki łuczek. Start i koniec. Jaka cudna. Sprawę jednak komplikuje, gdy się staje towarzyska. Już wam wszystko rozpisuję. W parze inne jest jej brzmienie. Z Z, z H, I albo z kreseczką zmienia się też słów znaczenie. No bo Maciek to nie maczek, tak jak cechy to nie Czechy. Albo bociek to nie boczek. Pisząc tekst o C literze, pomyślałem o przeszłości. Wyobraźnia nas zabierze na wieś polską, kolorową. Stamtąd wkrótce powrócimy z nowej wiedzy pełną głową. Dawno temu kształtowane powiedzenia i przysłowia staną się nam dobrze znane. Żeby poczuć te klimaty, chlew, ciżemki, chusta babci, cep i cebrzyk, stare chaty, trud i czar życia wiejskiego. Pierwsze z naszych zadań dzisiaj poznać twórczość Chełmońskiego. Te bociany pamiętacie? W takim stylu lubił tworzyć. Spójrzcie, lepiej go poznacie. Babie lato i Jutrzenka, Jesień, Orka, Świt, Żurawie. To dzieł jego część niewielka. Trzeba też odwiedzić skansen. Jak chłop żył i jak pracował, to tu poznać mamy szansę. Co widzimy? Chaty z drewna, stary wiatrak, młyn zbożowy, który mąkę wsi zapewniał. Stukot słychać z tej chałupy. Ćwieki szewc w podeszwy wbija, by mocniejsze były buty. Fraza zabić komuś ćwieka znaczy nad tematem trudnym do rozważań zmusić człowieka. Jest cep z powiedzenia znany, prosty jak budowa cepa, znaczy nieskomplikowany. Cep był sprzętem gospodarskim, który w każdym polskim domu służył w młotce chłopom dziarskim. Ceber to naczynie z drewna. Kiedy deszcz ulewny pada, mówi się leje jak z cebra. Chlew, dom świnek. Jak ktoś nie wie, kiedy gdzieś jest bardzo brudno, mówi się, że jest jak w chlewie. Trud ogromny, ciężka praca. Chłop do swej drewnianej chaty późną porą zwykle wracał. Zamiast lampy tylko świeczka. Gdy coś było bardzo dawno, mówi się za króla ćwieczka.
Wieś jest piękna, wracać szkoda. Ale w mieście na nas czeka z polską kulturą przygoda. Więc do Puław zapraszamy. Tu muzeum założono dzięki zbiorom pewnej damy, sztukom pięknym bardzo bliskiej, dość wpływowej i ambitnej Izabeli Czartoryskiej. W Polsce to muzeum pierwsze. Gromadzono w jego salach księżnej skarby najcenniejsze. Na C sporo nazwisk znanych. Nie dam rady wspomnieć wszystkich, nawet bardzo docenianych. Chopin i Skłodowska-Curie. Ich nazwiska brzmią z francuska, chociaż Polakami byli. Chopin, muzyk z wszechmiar zdolny, kompozytor i pianista, talent, lecz i trud mozolny. W swej twórczości nie znał nudy, tworzył walce, polonezy i nokturny i etiudy. Polką była jego mama, tata Francuz, stąd nazwisko, para jednak całkiem zgrana. Dodam też ścisłości gwoli, że Fryderyk na świat przyszedł w polskiej Żelazowej Woli. Tu podobny jest scenariusz. Połączeni wspólną pasją, ona Polka, a on Francuz. Curie to nazwisko Piotra, Maria z domu zaś Skłodowska. Dobrze, że się mogli spotkać. Ich współpraca była zgodna, a za wielki wkład w naukę wspólnie otrzymali Nobla. Niezbyt łatwe mieli życie, ale dzięki pracy doszli do pierwiastków dwóch odkrycia. Rad i polon, o nich mowa. Wiedza o tym, że istnieją, była całkowicie nowa. Maria o ojczyznę dbała. Na cześć Polski nazwę Polon pierwiastkowi więc nadała. Jak oglądasz abecadło? Na smartfonie, komputerze? Polakowi to przypadło, że odkrywcą był techniki, która dała fundamenty całej tej elektroniki. W tamtych czasach rzecz nieznana, ale rozwinięta dzięki pracy Czochralskiego Jana. Na dziś starczy, dzieci drogie. To i tak spamiętać trudno. Czas na przerwę. Idę sobie. Chcecie więcej? Poszukajcie. W książkach, głowach, internecie. Trochę choć zapamiętajcie.